Token rodziny Trumpów World Liberty Financial znalazł się pod silną presją sprzedażową. Po panicznej sprzedaży jednego z wielorybów rynek wskazuje obawy o utrzymanie poziomu 20 centów za token. Choć część dużych graczy dokupuje tokeny, inwestorzy detaliczni i traderzy futures masowo wycofują się z rynku. W Szwecji pojawiła się propozycja stworzenia narodowej rezerwy bitcoina. Posłowie szwedzkich demokratów chcą, by cyfrowa waluta uzupełniała złoto i tradycyjne rezerwy. Argumentują, że bitcoin może chronić przed inflacją i dywersyfikować aktywa państwa. Giełda Coinbase będzie musiała zmierzyć się z pozwem zbiorowym akcjonariuszy. Sąd w New Jersey odrzucił wniosek spółki o umorzenie sprawy. Inwestorzy twierdzą, że firma przez lata wprowadzała ich w błąd co do ryzyka prawnego i bezpieczeństwa środków, co mogło wpłynąć na decyzję o zakupie akcji. Szef Banku Anglii Andrew Bailey zapowiedział, że stablecoiny mogą stać się elementem brytyjskiego systemu finansowego i zyskać dostęp do rachunków w banku centralnym. Według jego wizji stablecoiny mogą być traktowane niemal jak zwykły pieniądz, pod warunkiem, że będą w pełni zabezpieczone i bezpieczne technologicznie. Na całości artykułów i dużo więcej zapraszam na stronę otokrypto.pl. Dziękuję wszystkim za subskrybowanie kanału, zarówno na TikToku, jak i na YouTubie. Pozdrawiam.